Jeśli rodzina się rozpadła, winna jest kobieta. Powtórzę to jeszcze raz, żeby było jasne. Gdy rodzina się rozpada, odpowiada za to kobieta. Dlaczego? Bo to ona tworzy domowe ognisko i atmosferę w domu. Od niej zależy stabilność, harmonia i więź rodzinna. Dość mówienia, że winni są oboje. Natura jasno określiła rolę. Jest mężczyzna, mąż. Jest kobieta, żona. Mężczyzna nosi, buduje, zapewnia byt. Kobieta przyjmuje, wspiera, inspiruje. Jeśli mąż zdradza, w domu czegoś mu brakuje. Jeśli bije, znaczy, że go sprowokowano. Normalny facet nie krzywdzi ukochanej. Picie oznacza brak domowego ciepła i zrozumienia. To proste. Mężczyzna żyje tak, jak pozwala mu kobieta. Gdy ona szanuje i wspiera, on nie odejdzie. Gdy ona ciągle narzeka, czego oczekuje w zamian? Zanim poskarżysz się